Witajcie kochani. Kolejny dzień, czy w zasadzie pierwszy dzień tego turnieju nowego, Krwawa Jatka. Uzdrowienia, wskrzeszenia nie działają. Nasza obrona trzyma się dzielnie. Czterogwiazdkowi bohaterowie, pełny dostęp. No i co? Przede wszystkim nie bierzmy uzdrawiających, nie? Dobra. Próbujemy pierwszą ekipę pokonać. No i co? Wiecie, że lubię trzy dwa ustawienie, więc prawdopodobnie pójdzie fioletowy. Możecie się od razu domyślić, nie? Czyli Tiburtus, Proteusz, Jafar. No i jako dodatek, zawsze mnie korci chorobka, żeby wziąć jednak tych, jako dodatek czerwoni, dwóch szybkich bohaterów, czy dwie szybkie bohaterki może, tak? Jeszcze oddziały sprawdzam, czy są atakujące. Jafar ma tylko broniącego. Yy, zawsze mnie korci jednak, żeby tego leczącego wziąć, no takie przyzwyczajenie mam. Dobra, fioletowe w Luxiu. Parę czerwonych z nadzieją na yy, pokonanie jej. No i się udało. Tu czerwone na dole się pięknie złożyły pod kaszrekiem i do tego kombo z fioletowych. I kolejne fioletowe dają nam, e, odpalają wszystkich bohaterów, więc Tibertus w kostiumie wszystkim obniży defa. Co? Bierzemy się za lewą stronę, zatruwamy i żeby nie zbierali many, ponieważ Tibertus nam e, no, obniża defa, nie? Tak naprawdę to nie trzeba było tu leczących zabijać, wiecie, bo uzdrowienie, wskrzeszenie nie działa, także ta drużyna jest naprawdę źle dobrana, obronna. Co prawda mm, każdy z tych bohaterów leczących daje jakiś bonus, bo Bultas dawał bonus do ataku, Sabina czyści moje, e, moje bonusy, a Kaszrek przeciwko czerwonym daje dodatkową obronę. Także no można tutaj tym tłumaczyć to ustawienie. Natomiast wydaje mi się, że to po prostu jest błąd, nie każdy to czyta, wiecie, jak jest. No nic, nie będziemy nad tym ubolewać. Zrzucamy klocki niepotrzebne, czerwone nam tutaj wchodzą. Widzicie, Tibertus jak odpali, to już jest leciutki problem, więc no jest jakby groźniejszy dla nas. Próbujemy go załatwić. Teraz trzy fioletowe to powinno wystarczyć. Pięknie, Jafar. I próbujemy coś tutaj jeszcze pozrzucać.
Tak, żeby jakieś może combo weszło. Niestety nasi bohaterowie na wykończeniu. No ale na szczęście trzy fioletowe klocki. I tutaj pięknie combo pod spodem się wpasowało i Sasa e, pokonana. Czy pokonany. Ciężko powiedzieć. Następny przeciwnik. Zielony tank, dwóch fioletowych, więc korci, żeby zagrać czerwono-żółtą ekipą. Więc idzie Gormek na obniżenie defa. No i co? Chao. Żółtych powiem, mam takich sobie, tych bohaterów. Chao Luxiu, więc generalnie standard. Nie chciałem brać Wukonga, bo to jednak jest spore ryzyko. Ale tu akurat sporo żółtych klocków, troszkę czerwonych. Także Peters nie zdążył odpalić. Złożyłem fioletowe, żeby złożyły się żółte. No i mamy, powstrzymamy kolena, troszkę zabierzemy mu many, bo jakby walnął, to się zrobi problem. Nie mamy nikogo, kto by czyścił efekty. Także jest on podstawową, <laughs> podstawowym do, bohaterem do zniszczenia. On i Wukong, bo Wukong jak da tą swoją premię, no to jest no różnie, naprawdę to jest różnie. Często wchodzą jakieś pudła, natomiast jak już coś wejdzie w ataku, to wiecie, to jest problematycznie. Tam go zostawiłem z tym efektem spalenia, żeby sobie pomalutku tam dogorywał i zająłem się prawą stroną. No ale w końcu nie było czym tutaj za bardzo grać. Próbowałem zrzucić trochę klocków. No on, znaczy Wukong pokonany i trzy fioletowe wchodzą. Tibertus, znaczy Tibertus, mówię Rigard mo, może spokojnie sobie odpalać, bo i tak się nie uleczy. Trzy żółte pod spodem. No i umiejętności wystarczą. Z drugie zwycięstwo. Fajnie. No i co? Jedziemy dalej. Teraz co? Niebiesko. Sporo niebieskich, więc weźmiemy zielonych na bank. I jako mm, support. Oj, już nie pamiętam, kogo wziąłem. Zaraz zresztą zobaczymy. Sam się przekonam.
No na bank zielonych, nie? I prawdopodobnie weźmiemy fioletowych, tak, Tibertus i Jafar. Czyli generalnie obniżenie defa i szybki atak. No i zieloni, aby przełamać tanka. Także Kamrat szybki, Kademon, czy jak to się tam czyta. No i trzeciego nie mam takiego bohatera, który nie leczy, więc wziąłem małego Johna, który jak już walnie, to walnie. No i też klocki nie najgorsze. Tak, sporo zielonych, przynajmniej dwa złożenia, spokojnie. I to pod niebieskimi. Tutaj zaryzykowałem i się udało tego smoka, żeby nie odpalać, a, a podciągnąć coś z dołu. Udało się. No i teraz Kamrat z Kademonem. W zasadzie Kademon załatwił tego ponuraka, a Kamrat walnął na lewą stronę. No, obniżyć im atak. Ta wiedźma tam jest, kurczę, też czasami potrafi krwi napsuć. No ale zielonych klocków sporo. Mały John odpala, on naprawdę ma walnięcie. No i o, opóźnia zbieranie many. Tak naprawdę w ostatniej chwili walnął i odjechał, nie? No i teraz zrobił się problem, bo podciągnąć cokolwiek. Na szczęście fioletowe podciągnęły się. Uderzyłem w Hutao z uwagi na to, że za chwilę mm, myślałem, że będzie odpalał. I zresztą odpaliłem go. No, trudno. Ale zielonych klocków tu pod nim sporo. Stwierdziłem jednak fioletowe lepszy dają efekt na żółtych, ale zabrakło troszeczkę. Tutaj miałem do złożenia te cztery zielone, ale cały czas próbowałem coś na dole tam złożyć, żeby nie pouciekały mi te klocki i gdzieś się tam nie rozeszły u góry. I tak czekałem, czekałem, widzicie, aż doczekałem się tego, że prawie przegrałem. Bo gdyby on Tibertusa teraz walnął, to już bym był tylko z kamratem. No i tu się zrobił już problemik, więc żółte w środku, pięknie wszedł fioletowy, ale znowu miałem troszeczkę szczęścia, bo walnął tam. No i tu fioletowe pięknie się złożyły w kombu i zwycięstwo. Pięknie. Dość szczęśliwe, trzeba przyznać.
No, no co, tutaj weźmiemy kogoś jeszcze fioletowego, czyli Proteusz. To jest moja standardowa czterogwiazdkowa drużyna i zostawiłem sobie zielonych, no bo tu miałem dylemat, czy wziąć zielonych, czy wziąć żółtych, a stwierdziłem, że ci zieloni są, mają szybką manę, więc może się uda. Udało się tutaj przełamać tego tanka dość szybko. Dużo fioletowych, widzicie, pięknie klocki się układały tutaj w tej grze. Już zielone mamy na diamencie. Tamta strona z uwagi na to, że ten Kademon jest mocno atakujący. Tutaj błąd, nie wiem czemu tak ruszyłem, że straciłem ten diament. No, duży błąd. No ale na szczęście niezbyt to na nas się odbiło. Kademon zaraz wyczyści ten efekt riposty. I kamrat dorzuci swoje prezenty. Fioletowe w pustkę, więc odpalają nam bohaterów. No i to już jest wystarczająco na tego śmiałego kła. Więc możemy kolejne zwycięstwo dopisać sobie. Także widzę, początek idzie jak poprzedni turniej, idziemy jak burza, a potem zobaczymy, dostaniemy bęcki w którymś następnym dniu. No co, tu dużo zielonych, więc bierzemy ekipę czerwoną. Gormek na obniżenie defa plus dwójka szybkich bohaterów. Do tego zostawiłem zielonych z uwagi na Sonię. No i dobrze się stało, bo od razu diamencik z zielonych. I czerwone pięknie się tu po prawej stronie składają. Melendora załatwiłem, ale tak naprawdę nie było to konieczne, ponieważ uzdrawianie i wskrzeszanie nie działa. Więc, ale jednak tak człowiek ma zakodowane to, żeby tych bohaterów leczących starać się wyeliminować, że no, sami widzicie, mimo tego, że teraz na spokojnie stwierdzam, że można było to odpuścić i spokojnie przeczekać, no to jednak nadal instynkt kazał mi go znieść. No dobra, wracajmy do walki. Trochę czerwonych klocków wpadło niestety w Sonie, więc słaby efekt na tym wszystkim. Ale odpaliło to nam i Scarlett, i yy, nie pamiętam jak ona się nazywa. Kaelię? Jakoś tak. No i czerwone pod, pod tą wiedźmą. Generalnie ok, odpalają. Tu już y, pamiętałem, że to leczenie nie działa, w związku z tym już Rigarda zostawiłem w spokoju, a pozbyłem się Soni. No i Pięknie zielone się ułożyły, znowu umiejętności i Homer musi uznać naszą wyższość tym razem. No i co? Tak poszło. To nasze pięć wygranych. Tam dwa na dwa. Punktacja dwadzieścia sześć i pół tysiąca. Także nie za słabo, nie za mocno. Skrzyneczkę bohaterów możemy sobie otworzyć przy okazji. Zobaczcie, jakie piękne nagrody. Olej, olej, strzałki, trzy klejnoty, aż jeden symbol. No, trener, świetnie. No i to tyle. No. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. Subskrybujcie, komentujcie. I dzięki. Do zobaczenia. Cześć. Witajcie.